Siemanko, witam was wszystkich na moim kanale, tu wasz Gryzli TV i jestem dzisiaj w swojej kuchni. Chciałbym was zaprosić do obejrzenia dzisiejszego materiału. Dzisiejszy materiał będzie się składał z produkcji mojej własnej pizzy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli macie jakieś pomysły, które miałbym przekształcić i ugotować, w sumie może nie przekształcić, tylko miałbym je zrealizować i ugotować, to napiszcie w komentarzach. Liczę na was. Zapraszam na Instagrama mojego i Piesłów. Do zobaczenia, trzymajcie się, zapraszam do oglądania. No to więc przechodzimy do działania. Na początku musimy zrobić rozczyn z drożdży. Potrzebujemy do tego 150 ml wody, 25 g drożdży, 1/2 łyżeczkę cukru i 2 łyżki mąki. Kroimy sobie drożdże. Wlewamy wodę do pojemnika. Drożdże najlepiej pokruszyć na mniejsze kawałki. Wsypujemy 2 łyżki mąki. I dodajemy pół łyżeczki cukru. Razem wszystko wymieszamy. Możecie robić to trzepaczką. Jeżeli ja nie mam trzepaczki, to robię to łyżką. Ładnie to trzeba wymieszać. Ładnie to mieszamy tak tu, żeby nie było grudek od drożdży, które rozgnietliśmy. Mieszamy sobie. O, grudek nie ma, damy jeszcze kamerzysta, niech sobie zobaczy, nie ma. O. I odstawiamy na 10 minut. To teraz, jak już zrobiliśmy, przygotowaliśmy rozczyn drożdży, który tam stoi na szafce i musi stać 10 minut, to teraz zabieramy się za krojenie szynki. Ja będę kroił szynkę w plasterki. Takie trochę grube te plasterki, ale to nieważne.
Teraz jak już pokroisz szynkę w plasterki, już? Teraz kroimy to w jakąś tam, powiedzmy, kostkę. Kostką bym tego nie nazwał. W coś tam kroimy sobie, o. Każdy według swojego uznania, swojej grubości, nie wiem. Swojego doświadczenia, nie wiem. Swojego... Nie będę komentował. Oczywiście dwa odkurzacze podłogowe niskie tutaj czatują. Możesz pokazać ich, kamerzysta. Tu mi spadła szynka, ale oczywiście żadne głupie nie może tego... O, misia ogarnęła. Oczywiście w wolnej chwili zapraszam na Instagrama tych oto tam zwierzaków niskopodłogowych, które sobie tam uatrakcyjniają nasz film. Jak pokroicie szynkę, przysypujecie na razie do miseczki, kroicie dalsze składniki. Tuj. Dajecie to do miski, jak już mówiłem, tak żeby odkurzacze jak najmniej dostali na podłodze, bo mają swoje chrupki, których nie chcą jeść. Dajecie do miski, odstawiacie. Jak odstawiliśmy już sobie kiełbasę w misce, to teraz zajmiemy się tarkowaniem sera na pizzę. Ja pokroiłem duży kawałek sera na mniejsze kawałki, żeby mi się lepiej tarkowało. Bierzecie tarkę z oczkami, najlepiej tymi, i tarkujemy sobie. Kamerzysta mnie przed chwilą uświadomił, że to się nazywa po prostu duże oczka na tarce, a nie bierzecie sobie o takie, więc jak zwykle XD, Gryzli głupi, haha. I trzecie. No i każdy jeden kawałek, w sumie całą kostkę, ale jak ja podzieliłem na kawałki, każdy kawałek tak trzecie na dużych oczkach. Myślę, że nie będę tego Wam pokazywał, zobaczymy się, jak po prostu to zrobię. Gdy ser już jest potarkowany, odstawiamy go sobie na bok i bierzemy pieczarki, które są już umyte, gotowe do krojenia i kroimy pieczarki. Kroimy je sobie na takie opaski. Najlepiej równe. To mi to nie do końca wychodzi. Odkładamy do miski.
I kroimy tak każdego jednego grzyba. Myślę, że tego Wam nie będę pokazywał. Zobaczymy się, jak to po prostu pokroję. I tak oto wyglądają pieczarki pokrojone. Teraz, moi drodzy, zajmiemy się podsmażeniem składników, czyli pieczarek i szynki. Nie musicie tego robić, ale ja mam tutaj taką zachciankę, więc sobie tak zrobię. Więc zapraszam Was na gazówkę. Patelnia, olej. Dajemy oleju, smarujemy całą patelnię. Podpalamy gaz. Czekamy, aż olej się nagrzeje, wtedy wrzucimy kiełbasę. Wrócę do Was, jak zagrzeje się olej. Bierzemy kiełbasę, wrzucamy na patelnię. Smażymy, aż będzie podsmażona. Myślę, że wrócę do Was, jak kiełbasa będzie już gotowa. Kiełbasa już jest podsmażona. Wyciągamy, odstawiamy z ognia, wyciągamy do miski i zajmiemy się teraz najpierw przygotowaniem ciasta, bo drożdże już wyrosły, a potem jak przygotuję ciasta, nagramy, jak będziemy smażyć też pieczarki. Kiedy drożdże już wyrosną i powiększą swoją objętość, mniej więcej trzykrotnie, stały 25 minut, to wtedy zajmujemy się ciastem. 250 gram mąki. Szklanka ma taką objętość, więc można posiłkować się szklanką, jak się nie ma miary w oczach albo wagi kuchennej, jak ja nie mam. W międzyczasie, jak sypię tą mąkę, to zapraszam Was na moje social media, na grupę na Facebook, na fanpage'a na Facebooku, na Instagrama mojego Piesła i fajnie będzie. Wsypujemy mąkę, wsypujemy łyżeczkę soli. Najlepiej używać himalajską. Jest po pierwsze droższa, bardziej prestiżowa. I przede wszystkim nie ma takich śmieci w tej soli. Mówię Wam, droższa, prestiżowa, więc możecie sobie takiej soli używać. Pomieszamy tą mąkę z tą solą.
Robimy sobie tutaj taką dziurę. Kamerzysta, pokaż. Tu taką dziurę sobie robimy. Wlewamy w tą dziurę rozczyn. Może trochę większą. Wlewamy w tą dziurę rozczyn. Pięknie. Trafiłem jak chuj. W dziurę wlewamy rozczyn, w miskę do mycia. Do tego możemy dosypać sobie jakieś tutaj przyprawy. W moim przypadku będzie to oregano. Żeby ciasto miało trochę zioła. Legalnego zioła oczywiście. Majdanek. No i łyżką sobie teraz zagniatacie tak to ciasto tam jedno do drugiego w sumie, żeby połączyć składniki. Wymieszacie składniki przez około 3 minuty. Myślę, że wrócę do Was, jak wymieszam składniki. Zapomniałem Wam jeszcze dodać, że do ciasta musicie wlać oleju. Łyżkę oleju. Ja sobie to ciasto wyrobiłem tak, nie wiem, czy to tak ma być, czy nie, wyjebane w to mam. Więc stół musimy opruszyć mąką. Ogólnie to stolnica, ale że ja stolnicy nie mam, no to opruszę stół sobie mąką. To no po prostu zasypniemy mąki, o. No i bierzemy te nasze piękne ciasto, które sobie tutaj wyrobialiśmy. I zagniatamy sobie ciasto. Robimy to. O, tu jeszcze nam kawałek spierdzielił ciasta. Zagniatamy ciasto, robimy to 15 minut. Moi drodzy, aż ciasto będzie elastyczne, puszyste i gładkie, puszyste, takie jak wasz kochany Jupiter. No i kochani, 15 minut gnieciemy wała. Myślę, że wrócę do Was, jak już ugniotę, nie będziemy Was zanudzać. Ziomeczki moje kochane, gdy kurwa... Przepraszam. Ziomeczki moje kochane, gdy już takie ciasto wyrobicie sobie, gładziutkie, elastyczne, to bierzecie je, wkładacie do miski i powiem wam, że taki kuźwa przypał, że musi godzinę czasu stać, nie? Ja głodny jestem. No ale nic. Stawiacie do miski, odkładacie na godzinę, aż ciasto wyrośnie i widzimy się za godzinę. No to moje niedźwiadki, smażymy teraz sobie pieczarki. Wsypujemy na patelnię. Podsmażamy pieczarki, aż będą ładnie usmażone. I oczywiście wrócę do Was, jak będą już gotowe. No i moi drodzy, jak wasze grzyby mniej więcej wyglądają tak.
Jak wasze grzyby mniej więcej wyglądają tak, wyłączamy je. Wyciągamy na miskę i czekamy, aż wyrośnie ciasto. Cześć Małpiątka, witam Was po przerwie godzinnej. Moi drodzy, zaczniemy od włączenia piekarnika. Ja ustawiam na 180 stopni i włączam termoobieg w piekarniku. Tutaj Wam pokażę, jak ciasto urosło. No i bierzemy sobie ciasto na stolnicę. Bierzemy mąkę. Oprasza się wałek. I wałkujemy ciasto na pizzę. Moje ciasto będzie kwadratowe, dlatego iż nie mam okrągłej blachy na ciasto, więc zrobimy sobie pizzę po prostu kwadratową. Rozwałkujemy dobrze, porządnie. Ważne, żeby wałek się nie kleił do ciasta. No to wałkujemy sobie tu ciasto mniej więcej na formę blachy. Powiedzmy, jest ładnie, pięknie. I tak wygląda rozwałkowane ciasto. Teraz bierzemy blachę, którą znacie już na moim kanale z wczorajszych parówek w cieście francuskim. Bierzemy sobie blachę. Przepraszam, z ostatnich parówek w cieście francuskich, a nie wczorajszych, bo wczoraj wleci nowy odcinek nowej serii. Myślę, że Wam się spodoba. Tak wiem, moi drodzy, zamieszałem się. Jutro wleci nowy odcinek z mojej serii i myślę, że Wam się spodoba. Nie będę już tego ciął, po prostu mówię. Nagrywam. Co? Już? Nagrywasz? Z którego momentu? Na blachę kładziemy papier do pieczenia, żeby nam się nie przykleiło ciasto. Kamerzysta, chodź tu. Przytrzymaj. Na formę kładziemy naszą zajebistą pizzę. Spód do pizzy, który się tutaj nam trochę spierniczył. Kładziemy go sobie tutaj, o. Pięknie, ładnie. Rozłożymy sobie na blaszce całej. O.
Kamerzysta to pokazuje, co ja robię.
Tak.
Położymy sobie tutaj ją pizzę. Mamy taką pizzę w kształcie serca. I moi drodzy, nakładamy powoli składniki. Zaczynamy od posmarowania ciasta keczupem. Muszę iść do lodówki. Ciasto jest trochę krzywe. Krzywo rozłożone, mam nadzieję, że będzie dobre. Że dobrze się upieczy. Tak. Teraz cipciamy ketchup. Możecie zrobić sobie sos pomidorowy. No, że ja jestem leniwy i mi się nie chce, to po prostu daję ketchup. Smarujemy sobie tu. Ładnie, pięknie. Pizzę ketchupem. Każdy piękny tutaj róg. Michito przyszło nam pomóc, pokaż mi się. Zapraszam na Instagrama. MP Piesły, MP Ciapki. Smarujemy. Myślę, że już jest dobrze posmarowane. No i teraz nakładamy produkty. Kamerzysta mi tutaj pomoże. Może zrobimy tak, że ja wezmę po prostu kamerę, a kamerzysta nałoży składniki. Czy kamerzysta będzie trzymać?
Poradzę sobie. Masz inne składniki, to są inne. Nie wyżeraj.
Kładziemy wcześniej przesmażoną szynkę. Mało tej szynki.
Trudno. Będzie więcej sera. Mogłeś najpierw te pieczarki położyć.
Na szynkę. Co?
Mogłeś najpierw te pieczarki położyć.
Dobra. Nagrywasz to?
No.
Na szynkę kładziemy pieczarki. Robimy taki kurwa tam Przepraszam. Robimy taki kurczę tutaj rozwał na tej pizzy, nie wiem, kładziemy wszystko gdzie się da i tyle tam. Po prostu. Tu będzie więcej, tam będzie mniej, to jest moja incepcja twórcza i tak ma być. Ja jestem tu Jupiterem i ja tu decyduję. No, a kamerzysta sypie serem po podłodze. Bo oczywiście, jakbyście nie wiedzieli, mamy tyle pieniędzy, że można rozmarnować jedzenie.
Odkurzacz posprząta. Szukaj.
Odkurzacz Michita już przyleciała, więc będzie sprzątać. Puszek siedzi pod stołem, bo się wstydzi.
Siedzi tu? O, siedzi. Zagnij tam to, co ci mówiłam.
No, to trzeba posypać serem, nie?
No, mogłem jeszcze to ketchupem umyć.
Nie. Szukaj.
To nagrywa cały czas?
No.
Tak tam się będziesz.
No. Mhm.
Mamy rozpiernicz sera.
Sera nigdy dość.
Weźmiemy jedną pieczarkę, damy dzielnemu pomocnikowi Misi. Misiu, masz.
Puszkowi też byś dał. Daj Puszkowi.
Drugą pieczarkę damy Puszkowi. Puniu! Masz. Tak się kończy karmienie psa, że on rzuci sobie ręce. Muszę umyć. Moje kochane małpiątka, tak wygląda gotowa pizza. Teraz tylko trzeba ją wsadzić do piekarnika, który się nagrzewa, jeszcze się nie nagrzał. Zobaczymy się, jak piekarnik się nagrzeje i będziemy wstawiać pizzę.
Jeszcze chwilę.
No to piekarnik się nagrzał. Otwieramy go. Bierzemy pizzę. Tak piękną. Wstawiamy do piekarnika. Dzisiaj już nie muszę blachą mierzyć, który poziom. Dokładnie. Zamykamy piekarnik. Pieczemy. Myślę, że do 20 minut, ale damy jeszcze w opisie w postprodukcji, ile dokładnie piekliśmy pizzę. 180 stopni z termoobiegiem. Dziękuję za uwagę. Zobaczymy się, jak pizza będzie gotowa. Cześć. Moi drodzy, witam Was po przerwie 15-minutowej. Mamy zrobioną już pizzę. Za chwilę pokażę Wam, jak ona wygląda. Ubieramy te oto piękne, romantyczne, męskie w kwiatuszki rękawice. Otwieramy piekarnik. Bierzemy w łapę pizzę. Wygląda ona tak. Jest gorąca, więc możemy postawić. Bo te łapawice są takie trochę ciulowe. Wygląda ona tak. Kamerzysta mógłbyśmy złapać moją pizzą. Mam nadzieję, że Wam się produkt podoba. Jednak bez światła. Mam nadzieję, że Wam się pizza podoba. Mam nadzieję, że pizza Wam się podoba. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Subskrybujcie, komentujcie. Możecie w komentarzach podawać swoje jakieś tam pomysły na to, co mam ugotować. I dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na Instagrama Piesłów. Zapraszam na Instagrama mojego. I może kamerzysta jak zasłuży. Dziękuję, na razie, cześć.